16 sierpnia w Skowierzynie odbyły się 17. Dożynki Gminy Zaleszany. Cykliczna impreza to między innymi forma podziękowania rolnikom za trud pracy. Dożynki rozpoczęła msza święta dziękczynna za zebrane plony.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, w tej eucharystycznej ofierze złożyliśmy Tobie dziękczynienie za zebrane plony. Spraw, abyśmy wspierani łaską płynącą z Eucharystii osiągnęli dobra nieprzemijające. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chciałbym tylko podziękować zgromadzonym tutaj na Najświętszej Eucharystii, którą sprawowaliśmy jako podziękowanie za wszelkie dobra i łaski. Trwanie w dziękczynieniu jest sprawą bardzo ważną, bo kto dziękuje, ten dwa razy prosi.
Drodzy bracia i siostry, z wielką wdzięcznością przynieśliśmy wieńce dożynkowe, kwiat, owoc, rośliny, a także przede wszystkim nasz trud, aby Bóg za przyczyną wniebowziętej ustrzegł je od wszelkiej szkody i aby służyły człowiekowi i zwierzętom, i abyśmy byli zawsze wdzięczni. Panie Boże nasz, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm we właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, aby stawały się lekarstwem i pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody i słońca na ziemi, aby wszystko, co zieleni się i rozkwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbiorów. Prosimy Cię, pobłogosław wszystkie te wieńce dożynkowe, a także zioła, kwiaty, owoce. Zachowaj te, które jeszcze pozostały z zniszczenia, aby wzrastały, radowały oczy i przynosiły jak najobfitszy plon i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica w niebo wzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcież do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Pójdźcież do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas.
Po mszy świętej barwny korowód przeszedł na stadion sportowy, gdzie zaprezentowała się każda z grup wieńcowych z poszczególnych sołectw.
Dzisiaj, drodzy Państwo, gmina Zaleszany jest gościem gościnnego Skowierzyna. Zapraszam serdecznie na scenę wójta gminy Zaleszany, pana Pawła Gardego.
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, dostojni goście. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na gminnych uroczystościach dożynkowych, które odbywają się w miejscowości Skowierzyn. Dożynki to czas dziękczynienia Stwórcy za plony. Dożynki tradycyjnie nazwane Świętem Plonów. To dzień uroczysty, w którym rolnicy prezentują owoce swojego rolniczego trudu, a w zamian spotykają się z wyrazami uznania, słowami podziękowań. Świętujemy zakończenie żniw. Wszyscy z szacunkiem i uznaniem myślimy o naszych żywicielach, polskich rolnikach, których ciężkiej pracy zawdzięczamy, że na naszych stołach jest chleb. Przed chwilą otrzymałem z rąk starostów dożynek pachnący bochen chleba, upieczony z tegorocznego ziarna, które wzrastało i dojrzewało na tej ziemi. Trzymając w ręku bochen chleba symbolizujący tegoroczne zbiory, czuję radość i wdzięczność. Chcę w imieniu gminnej społeczności powiedzieć obecnym tutaj rolnikom i ich rodzinom: dziękujemy.
Wójt i przewodniczący oraz gospodarze dożynek zejdą do Państwa, ażeby poczęstować Państwa chlebem z tegorocznych zbiorów.
Mamy młodych rolników, którzy prowadzą gospodarstwa rolne o powierzchni powyżej 10 hektarów. Specjalizują się w uprawie zboża, buraków cukrowych, ziemniaków, fasoli. Mamy pszczelarzy, którzy posiadają duże pasieki. Mamy też ogrodników, którzy uprawiają warzywa i kwiaty. Jeden z młodych rolników specjalizuje się w hodowli bydła mlecznego rasy duńskiej.
Dożynki gminne gminy Zaleszany to wspaniała uroczystość. Dzisiaj mamy tutaj, gościmy 16 grup wieńcowych. W naszej gminie jest tylko 13 sołectw, a jak sami Państwo możecie to łatwo policzyć, grup wieńcowych jest więcej, czyli z niektórych miejscowości jest więcej niż jedna grupa wieńcowa, więcej niż jeden wieniec. Chociaż mówi się, że to rolnictwo słabnie, jakbym tak powiedział, że coraz mniej jest rolników, ale jednak jest taki powrót do tej kultury, do tych obyczajów.
Nasz wieniec przygotowany został przez panie z naszej wioski. Panie te wykonały wieniec w postaci krzyża, to znaczy takiej kapliczki wiejskiej, które były budowane z dawnych czasów przez rolników przy drogach.
Uczestniczę od samego początku w dożynkach, jak tylko powstały. I mamy jeden wionek, co nam symbolizuje Matka Boska Niepokalaną, to jest taka kapliczka na tle krzyża. Natomiast młodzież, włączamy teraz młodzież, młodzież symbolizuje naszego wielkiego Polaka, Jana Pawła II, który ukochał polską ziemię i my idziemy jego śladami.
Z czego zostały wykonane wieńce?
Wykonane są ze wszystkich zbóż. Ze zbóż przeważnie. Wszystkie zboża mamy w każdym wieńcu i kwiaty.
Tylko tradycja po staropolsku.
Tradycyjnie pomagają przy dźwiganiu tego pięknego dzieła sztuki strażacy.
My robimy takie wieńce tradycyjne, tak jak Państwo widzicie. Pokazaliśmy, młodzież nasza zbydniowska pokazuje coś takiego, czyli od początku, od zarania jest kosa, są grabie, jest ten dziesiątek chochołem przykryty i później z tego następuje po prostu chlebek, pieczenie chleba i ten.
Pokażemy dookoła. Przypominam, że wszystkie wieńce są wystawione na stołach i można je dokładnie oglądać. Bardzo proszę o prezentację. Tam jest mikrofonik. Troszeczkę sobie wyżej może ten mikrofon. Śmiało do góry.
Tutaj, jakbym powiedział, starsze panie to zrobiły to w ten sposób, że jest dwa rodzaje chleba.
Symbolika przyniesionego przez nas wieńca nawiązuje do święta Matki Bożej Zielnej.
Chleb ten Boży na życie wieczne i chleb ten powszedni na życie doczesne. Na naszej ziemi tradycje są takie, że robimy te wieńce właśnie z kłosów zbóż, z ziela, z tego, co jest pod ręką, tego, co mamy na naszych własnych polach, z tego, co robili nasi dziadkowie, nasze babcie.
Chcieliśmy podziękować Matce Boskiej za tegoroczne zbiory oraz prosić ją o łaskę i dalszą opiekę w codziennej pracy rolniczej. Wieniec wykonały członkinie Koła Gospodyń.
Ta tradycja dożynek w gminie Zaleszany nie ginie.
Dary dożynkowe dla grupy wieńcowej.
Cieszymy się też, że coraz więcej młodzieży angażuje się w tworzenie tych
Natomiast, drodzy Państwo, my dzisiaj na dożynkach gościmy warsztaty tkackie Łódzkiej Grupy Kreatywnej. To po prawej stronie tutaj sceny.
wieńców. Myślę, że z roku na rok powinno być tylko coraz lepiej.
Tam będzie, drodzy Państwo, pokaz i nauka tkactwa.
Warto pomagać tym ludziom, bo jak wiemy, to jest ciężka praca na roli.
I panie sołtysie, prosimy, ażeby od pana również i z każdej grupy wieńcowej wytypować co najmniej jedną osobę.
Nie wszyscy to rozumieją. My jako mieszkańcy, jako samorząd musimy w różny sposób pomagać tym naszym rolnikom.
Konstrukcja wieńca wykonana została przez sołtysa wsi.
Ten rok był ciężki dla rolnictwa, naprawdę, bo ci, co wszystkie posiali na przykład jare zboża, to mają bardzo marne wyniki, ponieważ była susza.
Jak sądzę, położenia Kępia Zaleszańskiego jest Państwu.
Jest to ciężka praca, nie ma wolnego, nie ma wyjazdów, wczasów, nie można sobie w okresie letnim zorganizować.
Kępie było bowiem na początku przysiółkiem Zalesza. Prawa oddzielnego sołectwa wieś Kępie Zaleszańskie otrzymańskiego jest także historią licznych kapliczek wpisanych w krajobraz i codzienność miejscowości.
Bardzo trzeba dziękować, bo jeżeli upadnie rolnictwo polskie, będzie zboże czy coś, ale to będzie jednak chemia, to nie będzie czyste, no nie będzie takie zdrowe.
Są one pamiątką po naszych przodkach i zdarzeniach, w których
To jest taka tradycja, tak w przypadku moim, jest to tradycja taka rodzinna i takie hobby, także czy to się opłaca, czy nie opłaca, ale hobby zawsze trzeba lubić i kontynuować.
Ja jestem plantatorem ziemniaczków i teraz jest trudno powiedzieć jeszcze, no jesień powie nam, pokaże, co będzie tego. Tamten rok był nieowocny, bo cena była bardzo niska. No ja myślę, że będzie dobrze tego roku. No, rok rokowi nierówny, a trzeba myśleć, dobrej myśli być.
Patronat medialny nad 17. dożynkami gminy Zaleszany objęła telewizja kablowa Stella.